Znowu widzieliśmy pokaz agresji siły policji, która najwyraźniej ma na to przyzwolenie. Kolejna parlamentarzystka została przez policję zaatakowana gazem. Poprzednia, Magdalena Biejat, była za daleko. Tym razem się okazało, że pani, z kolei pani Barbara Nowacka znalazła się za blisko. Pytanie, czy policjanci mają przeprowadzone okresowe badania wzroku. Ale dzisiaj o rozwiązaniach, które proponujemy, rozwiązaniach, które są konieczne, żeby wyjaśnić tę sytuację. Poproszę szefa klubu Krzysztofa Gawkowskiego.
Działania policji, które z tygodnia na tydzień, z dnia na dzień coraz bardziej się wyostrzają, to działania, za którymi ktoś stoi. Polska policja w wielu przypadkach działa adekwatnie, ale na protestach widać wyraźnie, że te działania mają eskalować, a nie być uspokajającymi. Zarówno minister Kamiński, szef spraw wewnętrznych, jak i wicepremier Jarosław Kaczyński ponoszą pełną odpowiedzialność za to, że na ulicach polskich miast dochodzi czyn, do czynów haniebnych, w których policja w sposób brutalny traktuje protestujących, a protestujący nie wykazują żadnej woli konfrontacji. Nie może być zgody na to, aby ludzie wychodzący na ulicę manifestować swoje prawa czuli, że policja jest po to, żeby nie ich ochraniać, ale żeby ich rozganiać. Tak dzisiaj wygląda rola policji i tak wygląda dzisiaj atak policjantek, policjantów na wielu, wielu protestujących, w tym broniących praw protestujących posłów i posłanki z różnych klubów parlamentarnych. Nie może być na to zgody i dlatego dzisiaj zapowiadamy, że zwracamy się z wnioskiem do prezesa Najwyższej Izby Kontroli o przeprowadzenie kontroli w Komendzie Głównej Policji i w jednostkach podległych dotyczącego zbadania zarządzania czynnościami operacyjnymi Policji. To jest pierwszy krok, ta kontrola, do weryfikacji policjantów, którzy nadużywając sił i środków nadskakują władzy. Od podlizywania się władzy może premie będą, ale nie będzie ani awansów, ani kariery. To trzeba dzisiaj wyraźnie i mocno powiedzieć. Spisane zostaną wszystkie winy tych, którzy naciskają ze strony zarządu policji na stosowanie środków przymusu bezpośredniego na manifestacjach, a policjanci, którzy co prawda w mniejszości, ale jednak dzisiaj atakują i stają po stronie zła, będą w przyszłości za to ponosili odpowiedzialność i służbową, i może karną.
Klub Parlamentarny Lewicy nie będzie pobłażał takim zachowaniom, które dzisiaj mają pokazywać, że władza jest wykorzystywana w celach politycznych, a nie w celach ochrony obywateli, zgodnie z przysięgą, którą każdy funkcjonariusz policji składa.
Poproszę szefa Komisji Spraw Wewnętrznych i Administracji Wiesława Szczepańskiego.
Szanowni Państwo, jak Państwo wiecie, z Komisji Administracji i Spraw Wewnętrznych wyszły do Pani Marszałek dwie propozycje zwołania komisji. Jedno, pod jednym wnioskiem podpisałem się jako ja, jako przewodniczący, natomiast w zeszłym tygodniu również został złożony wniosek w trybie sto pięćdziesiąt dwa, więc na wniosek jednej trzeciej co najmniej składu osobowego komisji. Przed chwilą dowiedziałem się, że pani marszałek nie wyraża zgody na zwołanie komisji. Nie wyraża zgody również w przypadku, kiedy wynika to z regulaminu Sejmu, kiedy posłowie mogą taką komisję zwnioskować. Cóż można powiedzieć, pani marszałek po pierwsze chce zamknąć usta posłom, nie chce, aby na komisji odbyła się dyskusja, abyśmy poznali, jak wyglądała rzeczywiście, wyglądały protesty, ich zabezpieczenie, ale również akcja policji, ale nie chcę również wyjaśnień w stosunku do tego, co stało się z panem posłem Maciejem Kopcem, panią posłanką Magdaleną Biejat, z panią, posłą, panią posłanką Barbarą Nowacką, czy też również z panem Włodzimierzem Czarzastym. To jest zamykanie ust. Chciałem powiedzieć, że będziemy dalej apelowali o tą komisję, ale jednocześnie mamy nadzieję, że jak tylko do parlamentu trafi projekt ustawy o Biurze Monitorowania Policji, będziemy chcieli nad nim procedować, ponieważ to będzie pierwszy element oceny funkcjonowania policjantów. Ten projekt ma być opiniowany przez Radę Dialogu Społecznego siódmego grudnia i mam nadzieję, że Rada Dialogu Społecznego, w tym między innymi służb mundurowych, pozytywnie odniesie się do tego projektu, bo mam nadzieję, że również, że ten projekt jest potrzebny, aby to cywilny nadzór nad policją, nad postępowaniem policjantów jest miejscem właściwym do realizacji całej, całości nadzoru nad policjantami. Jednocześnie apelujemy do komendanta głównego i pana ministra o to, aby wyposażyć wszystkich policjantów w kamery. Ja chciałem powiedzieć, że taki przetarg, bo policja ma dziewięć milionów złotych, odbył się w listopadzie i w lutym i oba te przetargi zostały unieważnione przez K I O z uwagi na to, że po prostu przetarg został w sposób nieprawidłowy przygotowany, faworyzowano prawdopodobnie jedną firmę. W związku z tym te tysiąc osiemset kamer, które miało być zakupionych, do dzisiaj nie zostało zakupionych, pieniądze w policji są się i znajdują. A jednocześnie będziemy chcieli również wprowadzić kadencyjność komendanta głównego, tak aby stał się niezależny w stosunku do ministra spraw wewnętrznych. Dziękuję bardzo.
Pani poseł Magdalena Prokop-Paczkowska.
Małgorzata.
Małgorzata, proszę.
Na oddziałach covidowych bardzo często pracują po dwie pielęgniarki na osiemdziesięciu ciężko chorych pacjentów, bo dla nich nie ma pieniędzy. Ale setki tysięcy, a może już nawet miliony złotych wyrzucane są na przerzucanie policji po całej Polsce. Do Warszawy przyjeżdżają policjanci ze Szczecina, osobiście z nimi rozmawiałam. Nawet gdy protesty idą daleko od Sejmu, Sejm obstawiony jest dziesiątkami radiowozów, zasiekami i setkami policjantów.
To są pieniądze wyrzucone w błoto. Te pieniądze powinny być przeznaczone na leczenie, na leczenie chorych. Na proteście w Mszanie Dolnej były trzy osoby protestujące, a sześć radiowozów. To jest absurd. Absurd, do którego ta władza doprowadza i niszczy polską policję. Jestem w stałym kontakcie z właścicielami pracowni podpalonej jedenastego listopada tutaj w Warszawie. Oni są bardzo zaniepokojeni, sąsiedzi tego mieszkania są bardzo zaniepokojeni i nie bardzo wierzą w to, że sprawcy tego, tej burdy, tego podpalenia zostaną należycie ukarani. Dziękuję.
Dziękuję. Ja chciałam jeszcze uszczegółowić, co jest dokładnie w naszym projekcie. Chodzi o to, żeby odpolitycznić kontrolę policji i żeby ta kontrola nie odbywała się na zasadzie koledzy kontrolują kolegów. Ta kontrola nie będzie się zgodnie z naszym projektem odbywała przez Biuro Kontroli Komendy Głównej Policji. Będzie osobny organ, właśnie wspomniany przez szefa komisji M S W, biuro, będzie się nazywało to Biuro Monitorowania Policji. To ma być założenie takie, które jest w przypadku szefa N I K u, to ma być taka Izba Kontroli Policji, osobny organ powoływany bezwzględną większością przez Sejm, również za zgodą Senatu wyrażoną również bezwzględną większością, po to, żeby zobiektywizować wybór takiej osoby na to stanowisko. Taka osoba musi się wyróżniać wiedzą prawniczą dotyczącą funkcjonowania służb mundurowych, szczególnie policji, ma być obywatelem polskim, mieć powyżej trzydziestu lat, być z wykształcenia minimum magistrem prawa i, co bardzo istotne, nie być w żaden sposób związany w przeszłości, czyli nie pracować w przeszłości oraz tym bardziej obecnie w żadnej formacji mundurowej policji, A B W, C B A, Służbie Straży Granicznej oraz innych formacjach mundurowych. To ma być osoba niezależna spoza kręgu policjantów, która będzie nadzorowała Biuro Monitorowania Policji. Również będzie cieszyła się ta osoba i jego lub jej zastępca immunitetem, na zasadzie immunitetu poselskiego będzie mogła kontrolować wszelkie instytucje policyjne, wejść do każdej, każdej komendy, żądać wyjaśnień i współpracować z innymi organami, które zajmują się wyjaśnieniami dotyczącymi funkcjonowania państwa, Rzecznikiem Praw Obywatelskich, szefem Naczelnej Izby Kontroli. Więc będzie to osoba niezależna, o bardzo szerokich kompetencjach, której wybór na to stanowisko będzie naszym zdaniem bardzo zobiektywizowany. Dziękuję bardzo. Czy mają Państwo jakieś pytania? Dziękuję w takim razie. Dziękujemy.